Bardzo nie lubimy, kiedy zima zaskakuje drogowców i bardzo nie lubimy, kiedy w środku weekendu zaskakuje nas poniedziałkowy poranek, ale my dzisiaj mamy dla was dobre, pozytywne zaskoczenia i happy end. Jesteśmy w sklepie Tchibo. Ten sklep ma półki pełne zaskoczeń, a jest z nami dzisiaj Patrycja Bereznowska, jedna z najlepszych biegaczek ultramaratonów, rekordzistka. Ja myślę, że swoją wytrzymałością i siłą to mogłabyś się z Wonder Woman podzielić i jeszcze by, by zostało. Witam cię bardzo serdecznie.
Witam.
Powiedz, czy ty w ogóle liczyłaś kiedykolwiek te wszystkie przebiegnięte swoje kilometry od dzieciństwa? Bo ja tak sobie pomyślałam, że ty mogłabyś już dotrzeć na Księżyc, to jest jakieś trzysta osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, a może ty już biegniesz z powrotem.
Całkiem możliwe. Rzeczywiście zdarzyło mi się podczas biegania sięgać gwiazd i myślę, że tą miarą, tej miary będę się trzymać, dlatego że rzeczywiście nie policzyłam i mam z tym problemy. Nawet zdarza mi się nie pamiętać swoich rekordów ilości kilometrów. I tutaj przed rozmową musiałam sobie przypomnieć tak, żeby, żeby po prostu nie szukać ich gdzieś tam głęboko w myślach.
<laughs> Przypomniałaś sobie rekordy. To poczekaj, to ja sprawdzę twoją pamięć.
Chyba
Ten rekord w czterdzieści osiem godzin to jest?
to jest tak świeży majowy, że go pamiętam, a poza tym okupiony, myślę, że tak wielkim wysiłkiem, że tak, to jest czterysta trzy, trzysta dwadzieścia siedem metrów. No i poprawiony z czterystu jeden, a jeżeli liczyć z czterystu jeden moich kilometrów, które już wcześniej przebiegłam w Atenach, natomiast Sumi Ignaki, Japonka, posiadała wcześniejszy rekord i to było trzysta dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Akurat tutaj pamiętam
Przepraszam, czy ja mogę powtórzyć? czterysta ponad kilometrów, trzy w czterdzieści osiem godzin.
trzy kilometry godzin.
I to jest po prostu mission impossible, no ale jak widać, takie rzeczy są możliwe. Wiesz, kiedy myślę o twoich rekordach i patrzę na siebie, to ja sobie wyobrażam tę dziewczynkę, o której czasami opowiadasz, która już od małego po prostu była taką wierci piętą. E, zamiast iść, to biegła, <laughs> tak jak Forrest Gump, który mówił, jak dziś miałem iść, to biegłem.
Skakała.
E, pewnie kolana porozbijane i po prostu skoki przez przeszkody, co?
Zgadza się, zawsze, zawsze wiecznie.
Opowiedz nam o niej.
Sąsiadka, do której chodziłam po mleko z menażką, zakazała mamie wysyłania mnie po mleko, ponieważ któregoś razu zapomniałam, że idę z menażką i podskoczyłam po śliwkę na drzewie. Wylałam sobie na głowę całe mleko. Rzeczywiście byłam dosyć żywiołowym dzieckiem, ale dziwnym połączeniem, bo też stosunkowo spokojnym. Dużo też czasu spędzałam z zwierzętami, co też przeniosło się na moje życie dorosłe, no bo zajmuję się treningiem koni.
A pamiętasz jakieś takie komentarze swojej mamy, jak ona reagowała na to rozbieganie? Sama jestem mamą i też mam dziecko, z którym łażę po drzewach.
No więc właśnie tak, to było tak, że moja mama mówiła, że dziecko, czy ty mogłabyś chociaż raz nie podskakiwać, jak gdzieś idziemy, tylko po prostu normalnie iść.
Ale z drugiej strony nie zakazywała tego ruchu. Wychowałam się tuż za granicami miasta, ale w domku z ogrodem, więc było tych możliwości ruchu naprawdę bardzo wiele. I jak tylko pojawiła się możliwość pójścia do szkoły sportowej, to też mama powiedziała, tak, tak, to dobry pomysł.
Będzie miejsce, gdzie ta energia będzie e, mogła być spożytkowana.
Zgadza się.
Mm, opowiadasz w wywiadach, że tobie od dziecka w zasadzie te maratony się marzyły. To dosyć nietypowe marzenie jak u dziewczynki. Pamiętasz te właśnie dziecięce marzenia i pierwsze maratony?
Pamiętam marzenie.
Jak to się realizowało?
No właśnie pamiętam marzenie, że zawsze, zawsze chciałam przebiec maraton, ale kompletnie nie pamiętam, jakim cudem to w mojej głowie powstało. Podejrzewam, że oglądałam jakąś może olimpiadę, no bo kiedyś, kiedyś to tylko takie wydarzenia sportowe można było obejrzeć w telewizji, a zawsze, zawsze ciągnęło mnie do sportu, więc myślę, że właśnie może słuchając jakiejś relacji, nikt w rodzinie nie uprawiał jakiegoś sportu tak wyczynowo, zawodowo, więc tutaj nie mogłam się nikim inspirować i no myślę, że, że właśnie gdzieś telewizja, radio, to myślę, że, że to jest to.
Mhm.
O dziwo też jako dziecko sama biegałam. Pamiętam, że wracając ze szkoły sportowej zakładałam bluzę z kapturem, którą miałam od cioci z paczki ze Stanów Zjednoczonych, coś, czego no, przeciętny dzieciak wtedy nie miał jeszcze. I prawdopodobnie w jakichś tenisówkach po prostu chodziłam z psami moimi biegać, jak ja to nazywałam, w pola, czyli po polnych drogach gdzieś tam niedaleko domu.
No, czyli taki wolny chów wybiegany, nie to co teraz na przykład w zamkniętych osiedlach. Pamiętasz taki swój pierwszy wyczyn, którym zaskoczyłaś otoczenie? Nie wiem, panią czy pana od W F-u i, i rodziców na przykład.
Myślę, że w tej szkole sportowej i w szkole podstawowej to jednak tak sportowo nie udało mi się nikogo zaskoczyć, bo dosyć szybko miałam dosyć poważną kontuzję stawu skokowego i, i zrezygnowałam z uprawiania sportu. Ale na pewno kiedy zajęłam się już końmi na poważnie i pierwszy raz wystartowałam na swoim koniu ogierze Artbi arabskim, od razu wygrałam te zawody i, i to było na pewno zaskakujące. No i to, że dosyć szybko właśnie te bardzo długie dystanse mnie wciągnęły, bo rajdy konne są rozgrywane na dystansie nawet stu sześćdziesięciu kilometrów. I pamiętam komentarz moich znajomych po jednych z takich zawodów, które odbywały się w bardzo ciężkich warunkach, cały czas padało i było bardzo zimno, że po przejechaniu tych stu sześćdziesięciu kilometrów, zajęłam wtedy drugie miejsce w Mistrzostwach Polski, nie było po mnie tego widać. Oni mówili, że wszyscy inni zawodnicy to już śpią, leżą i nie mają siły chodzić, a, a ja po prostu miałam naprawdę jeszcze dużo energii i czułam się bardzo dobrze. I myślę, że kiedy właśnie zaczęłam biegać i myśleć o tych długich dystansach, to już w głowie miałam E, tak zakodowane, że naprawdę wytrzymałość jest moją mocną stroną i rzeczywiście ciężkie warunki, e, duże zmęczenie e, to jest coś, co e, jak gdyby mi sprzyja.
Mhm. Co lubisz i w czym jesteś dobra? Wspomniałaś o koniach, to jest piękna przygoda. Ja myśląc o sobie, o tobie, myślałam sobie o, o tytułach filmowych. Zaklinaczka koni, e, Tańczący z wilkami, biegnąca z końmi. E, opowiedz o tej przygodzie, bo ty e, też biegałaś z końmi po prostu. Tak, robiliście razem taką przebieżkę i to chyba długodystansową.
Tak, tak, tak. Tak, w sumie moje bieganie zaczęło się od koni, dlatego że startowałam właśnie, już wymieniłam, w rajdach długodystansowych, a tam jest tak, że lekarze weterynarii kontrolują stan zdrowia konia, między innymi jego tętno.
Mhm.
I wymyśliłam sobie, że jeżeli przed dobiegnięciem do tego punktu kontroli będę z konia zsiadać i biec obok niego, to on będzie miał te pięćdziesiąt kilogramów mniej na grzbiecie, więc będzie miał niższe tętno, <laughs> więc będę szybciej wchodzić na tak zwaną bramkę do, do kontroli tętna i finalnie będę wygrywać zawody. I rzeczywiście tak robiłam. Oczywiście byłam jedną, jedyną, która, która w ten sposób rozgrywała te zawody. To się sprawdzało, ale właśnie kiedy już zaczęłam biegać z końmi, żeby tak naprawdę przyzwyczaić konie do tego, to poczułam, jakie to jest przyjemne. Te endorfiny mnie wciągnęły. A jeszcze jeden taki aspekt, ponieważ na zawodach konnych właśnie koń musi przejść kontrolę weterynaryjną i nawet jeżeli ukończy dystans na pierwszym miejscu, niekoniecznie wygra, bo może być zdyskwalifikowany przez lekarzy za kulawiznę, za odwodnienie, jest takich dosyć dużo punktów.
Mhm.
I jeżdżąc tak ciężkie zawody sto sześćdziesiąt kilometrów, zawsze się martwiłam o konia. I kiedy pierwszy raz wystartowałam w półmaratonie, to poczułam, że jest to zupełnie inny rodzaj wysiłku w sensie psychicznym, że ja mając kontrolę nad swoim ciałem, wiem, co się dzieje i mogę sobie dawkować tak, jak gdyby czy dużą prędkość, czy duży wysiłek, jaki tak naprawdę no, czuję. Natomiast siedząc na koniu, nie jestem w stanie do końca um, czuć jego organizmu i zawsze o te konie się martwiłam i no to spowodowało, że jednak <laughs> zaczęłam więcej biegać niż startować w rajdach, a teraz tak naprawdę to już tylko trenuję konie, zajeżdżam młode konie i jednak te rajdy poszły w odstawkę właśnie z tego powodu.
Mhm. Mhm. Jest taki film Niepokonany Seabiscuit, to o słynnym, legendarnym koniu. Ty pamiętasz imiona swoich towarzyszy biegania i pewnie macie przyjaźń i relacje do dziś.
Tak. Nie no, oczywiście. Oczywiście, oczywiście, że tak. To jest tak, że po jakimś czasie pracy z końmi e, też się je poznaje z daleka, sylwetkę i absolutnie, no, każdego konia się pamięta.
A kto musiał dopasowywać tempo?
To zależało od konia.
<laughs> Ty nadawałaś rytm.
<laughs> To zależało od konia, bo niektóre są z natury leniuszkami, inne są bardziej aktywne.
Mhm.
Przeciętne tempo biegacza to jest tempo kłusa konia, więc tak naprawdę Akurat do treningu dosyć wygodne połączenie.
Hmm. W którymś momencie, tak jak opowiadasz, że zostawiłaś konie i już biegniesz sama. Jaka jest dynamika tych biegów? Od czego zaczynałaś? Wiemy już, na czym skończyłaś. Poznaliśmy twój, twój rekord. Jak się w, w ogóle dochodzi do, do tego, żeby w czterdzieści osiem godzin, jaki to jest wysiłek, przebiec te ponad czterysta kilometrów? Ile się na to pracuje?
No to wiele lat treningu i to takiego konsekwentnego i stopniowego. Tak naprawdę kiedy zaczęłam biegać, zaczęłam od półmaratonu, czyli to jest dwadzieścia jeden kilometrów. Od razu wtedy właśnie marzył mi się ten maraton, ale też biegi ultra, ale mając doświadczenie z treningu koni, wykształcenie biologiczne, zdawałam sobie sprawę, że ciało przystosowuje się stopniowo. I tak jak łatwo jest wytrenować układ mięśniowy, układ sercowy, oddechowy, tak więzadła, ścięgna potrzebują nawet kilku lat do tego, żeby dostosować się do dużych obciążeń. I pamiętam, że powiedziałam sobie, że dam sobie pięć lat na to, żeby wystartować w ultramaratonie.
Mhm.
No i myślę, że to była bardzo rozsądna decyzja, bo startując, biegając tak naprawdę już szesnaście lat, tak mi się wydaje, że szesnaście lat już biegam, nie dorobiłam się oczywiście odpukać w niemalowane kontuzji biegowej. Myślę, że Myślę, że to była konsekwencja raczej właśnie tego takiego stopniowego wchodzenia w większe obciążenia i bardzo rozsądnego podejścia do samych startów.
Mówiłam Wonder Woman. Mhm.
Rzeczywiście po pierwszym półmaratonie od razu zdecydowałam się na pierwszy maraton. Nie polecam, ale ja naprawdę już byłam przygotowana, <laughs> przygotowana na to. I mimo że pamiętam, że organizatorka odradzała mi start w takim, tak szybko w debiucie, to kiedy wygrałam ten maraton na mecie, no to no była naprawdę, mówiła, jak ja mogłam ci odradzać, skoro ty wygrałaś. Mm. Natomiast rzeczywiście konsekwentnie, powoli wchodząc w coraz większe obciążenia, przygotowywałam się do tego biegu czterdziestoośmiogodzinnego. I zresztą zanim go wystartowałam, miałam na koncie bodajże już chyba z szesnaście siedemnaście startów w biegach dwudziestoczterogodzinnych. No to już ja wiem, że to jest oczywiście dwa razy tyle, ale, ale jednak um, nabiera się doświadczenia chociażby w tym, jak się przygotować treningowo, ale też co jeść, jak zarządzać tempem podczas takiego biegu.
Mhm.
No i konsekwentnie rzeczywiście dążyłam do tego, tak, do przodu.
Do przodu.
No i rzeczywiście szczęśliwie, ponieważ już w pierwszym starcie poprawiłam rekord świata w debiucie. No i ten drugi, drugi start, w którym poprawiłam ten wcześniejszy, to naprawdę jest coś. Chociaż ten drugi start był według mnie trudniejszy niż pierwszy. W pierwszym starcie udało mi się przebiec ciągiem, bez żadnych dłuższych przerw, zmieniając tylko buty, skarpetki co sto kilometrów. Natomiast w drugim starcie okazało się, że drugiej nocy miałam potężne kryzys związany z bólem żołądka i skończyło się to przerwą w kamperze. Musiałam się położyć. Schodząc do kampera powiedziałam mojej ekipie, że no wybaczcie, ale nie tym razem ten rekord nie padnie.
Mhm.
Natomiast <laughs> okazało się, że po jakiejś tam drzemce i odpoczynku wyszłam na trasę ponownie i mój serwis przeliczył tempo i czas, który został do końca rozgrywania zawodów i powiedzieli mi, że jeżeli tylko utrzymasz to tempo do samego końca, a to jeszcze było chyba z jedenaście godzin, to zrobisz to. No, to było naprawdę coś ciężkiego. Drugiej nocy usłyszeć, że jeżeli tylko nie zwolnisz do samego końca, to zrobisz rekord świata. No, ale jednak ta motywacja właśnie, żeby zrobić to już teraz, skoro stanęłam na starcie i skoro już tyle przebiegłam, no to dokończyć to z takim finałem, z jakim chciałam od początku.
Mhm. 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 No i zrobiłaś.
To tak, podniosłam się jak Feniks <laughs> z popiołów i no i dobiegłam. I to dobiegłam właśnie z, robiąc tą nadróbkę nad tym rekordem, więc to było o tyle przyjemne, że jeszcze zanim zawody się skończyły, ja wiedziałam, że już, już ta robota jest zrobiona <laughs> i, i już jest co świętować.
Że już, że jest.
No ale obiecałam sobie jeszcze przed zawodami, że nawet jeżeli uda mi się ten rekord poprawić wcześniej, to i tak będę biegła do końca. Bo pamiętam, że właśnie pierwszy raz biegnąc czterdzieści osiem godzin, jak poprawiłam rekord te trzysta dziewięćdziesiąt siedem, to powiedziałam sobie czterysta i ani kroku więcej. Okazało się, że zrobiłam czterysta jeden, ale teoretycznie jeszcze tam troszeczkę czasu zostało, a jednak już odpuściłam.
Mhm.
A tutaj obiecałam sobie, że będę biegła do końca i rzeczywiście tak było.
Potrafisz siebie i nas zaskoczyć. E, Powiedz, czym chciałabyś jeszcze siebie zaskoczyć? Może w innej dyscyplinie? No, w biegach jesteś już e, rozeznana znakomicie, bijesz kolejne rekordy, ale może jakąś inną ścieżką byś chciała e, pobiec?
Chyba na razie skupię się na biegach.
Mhm,
Oczywiście gdzieś tam czasami jakieś myśli o ekstremalnych triatlonach się pojawiają, ale jednak odstrasza mnie rower, po którym zawsze jestem obolała i połamana.
mhm.
Wiesz co, kusi rekord świata sześciodniowy. Jest bardzo wyśrubowany i bardzo wymagający.
Mhm.
No i może jeszcze raz podejście do pobicia rekordu świata siedemdziesięciodwugodzinnego, czyli konsekwentnie jeden dzień biegania, dwa dni, trzy dni, no a takie reguły są zawodów, że potem jest też sześć dni.
Mhm, mhm, mhm.
biegania, więc być może spróbuję najpierw tych siedemdziesięciu dwóch godzin poprawić swój wynik czterysta pięćdziesiąt siedem kilometrów, a potem zaatakować sześciodniowy rekord świata. No ale tak naprawdę to te biegi takie typowe na pętli płaskie są tylko częścią tego, co robię, dlatego że no jednak łatwiejsze dla głowy, chociaż nie łatwiejsze wcale dla ciała są biegi takie w terenie, biegi trailowe i mam marzenie wystartowania w biegu, który rozgrywany jest w Australii.
Mhm.
Jest to trzysta pięćdziesiąt kilometrów w bardzo, bardzo zróżnicowanym terenie. No i sama myśl o tym, że zobaczyć Australię w ten sposób i zwiedzić jakiś, oczywiście malutki kawałek Australii, bo jednak jest ona ogromna, ale to kusi.
Ja myślę, że zaskoczysz nas tymi wszystkimi rekordami, które na razie są jeszcze w, w sferze marzeń, ale jakaś inna dziedzina, coś dalekiego od biegania, nie wiem, może chciałabyś nauczyć się robić na drutach <laughs> na przykład. Co jest w ogóle jest w stanie ciebie zatrzymać?
Umiem. No, czy teraz niedługo już zrealizuję swoje marzenie takie jeszcze z dzieciństwa, bo mieszkałam niedaleko lotniska i niedaleko w Rzeszowie, niedaleko lotniska Jasionka, gdzie było dużo aeroklub rzeszowski jest bardzo znany i oglądałam całe swoje dzieciństwo szybowce, które wykonywały różne manewry.
A.
No i wiem już, że w październiku zrealizuję swoje marzenie, czyli polecę szybowcem.
Czyli cały czas adrenalina <laughs> musi być.
<laughs> Chyba takie też poczucie wolności, konie, właśnie to bieganie, ta przestrzeń, ruch, no to jest to, co jest związane z naturą, bo jakby nie patrzeć, szybowce, chmury, wiatry i od tego jesteśmy zależni.
Mhm. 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 Mhm.
Nie udało mi się zrealizować jednego z moich marzeń, będąc w Turcji na biegu w Kapadocji, polecieć balonem nad Kapadocją.
Wszystko przed tobą.
Bardzo tak, powiedziałam, że oczywiście przebiegłam tam ultramaraton sto dwadzieścia kilometrów, ale niestety w dniu, kiedy mogliśmy polecieć samo balonem, nie było pogody takiej, która by pozwoliła wystartować balonom i powiedziałam sobie, no trudno, widocznie muszę na ten bieg jeszcze wrócić.
Hmm. Rozmawiałam niedawno z Moniką Witkowską, żeglarką himalaistką, która dwudziestego drugiego lipca jako druga Polka w historii weszła na K dwa i ona mi powiedziała coś takiego, że w niższych partiach górskich mężczyźni wygrywają siłą, natomiast wyżej wygrywają kobiety, strategią.
Mhm.
Jestem ciekawa w twojej dziedzinie, czym zaskakują Kobiety.
Mhm.
Ty też biegasz z mężczyznami i często jesteś szybsza.
Zgadza się, może nie szybsza, ale właśnie bardziej wytrzymała i właśnie wracając do biegu czterdziestoośmiogodzinnego, to mój wynik jest lepszy niż rekord polski <laughs> mężczyzn.
Tak, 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 tak.
Żaden Polak jeszcze nie pokonał tej bariery czterystu kilometrów. I myślę, że właśnie ta strategia, że to jest dokładnie to samo, strategia rozgrywania. Kobiety i no w tym ja zaczynamy spokojnie, rozsądnie, rozkładamy siły, troszkę tak um, uważając, że jesteśmy słabsze.
Mhm. Mhm.
Mężczyźni bardzo często ponosi ich testosteron i walczą między sobą na początku.
I huzia do przodu. Mhm.
Tak, dokładnie. No i w pewnym momencie jednak te, to zakwaszenie, to zmęczenie tak narasta, że, że jednak odpuszczają. Myślę, że kobiety mają większą odporność, nie myślę, ale nawet naukowo, prawda, zbadano większą odporność na ból, a biegi tego typu są nierozerwalnie związane z pokonywaniem właśnie bólu, z jakimś takim tkwieniem w tym bólu, a mimo wszystko znoszeniem go.
Mhm. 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 Mhm.
No i jeszcze taka jedna dosyć ciekawa fizjologiczna nasza cecha, czyli mamy więcej tkanki tłuszczowej, która w tak długich biegach służy nam za taki rezerwuar energii. Coś, czego mężczyznom, szczególnie tym wytrenowanym, brak. I ja uważam, że tak często w ciągu życia też wchodzimy na różne diety, bo chcemy się pozbyć, że organizm też uczy się właśnie wykorzystywania tkanki tłuszczowej jako substratu energetycznego, a nie jak to bywa tak normalnie, czyli cukru, glukozy.
<laughs>
No i myślę, że to jest nasza przewaga.
Ostatnie pytanie do ciebie. Jest takie powiedzenie, że coś trzeba sobie w życiu wychodzić, prawda? Ty sobie zdecydowanie wybiegałaś, ale co? I nie pytam tutaj o rekordy, o jakieś wymierne korzyści, tylko to coś, pewnie w środku, w głowie, w serduchu, co ci daje bieganie.
Mhm. Myślę, że taki spokój. Bieganie daje no, dużo czasu na przemyślenia. Jest to jakiś tam rodzaj medytacji, plus jeszcze przebywanie cały czas w naturze. Oczywiście można biegać na bieżni mechanicznej, ale jednak preferuję bycie w naturze.
Mhm.
I to daje mi taki właśnie spokój, który później wykorzystuję podczas startów, czyli takie perpetuum mobile. Bieganie daje mi <laughs> potem tą pewność siebie i spokój, który mogę wykorzystać w rywalizacji sportowej, a jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne.
Życzę ci rekordów, sukcesów, czego sobie tylko zamarzysz, żebyś to wybiegała. Bardzo ci dziękuję za spotkanie i mam nadzieję, że kiedyś pobiegniemy razem, bo to jest zaskoczenie tego spotkania. Okazało się, że jesteśmy sąsiadkami, więc do zobaczenia na dróżkach leśnych Wieliszewa.
Tak, sąsiadkami, <laughs> zgadza się. Dokładnie, będzie mi bardzo miło pokazać ci Te najlepsze miejscówki do biegania w Wieliszewie.
Dziękuję. Będę cię Trywać. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję.